Uprzejmie.
No to teraz mógł pan.
No kurczę, tak, ale te drzwi się tak słabo otwierają.
Nie, no to...
To przez szybę zobaczę.
Przez szybę, tak? No to niech pan sobie podjedzie, zobaczy.
Szyba mu nie przeszkadza.
Spokojnie.
Nowoczesne sterowanie u Solarisa Urbino 18 z Mobilisu.
Proszę uprzejmie.
Może
Nie ma najmniejszego problemu.
tutaj tak, tylko wieje, że to takiego bardziej fotogeniczną czapkę.
No. Ja wyskoczę, mili państwo, pilnujcie autobusu, a ja wyskoczę do Ikei do toalety, dobra?
Dobrze.
Oczywiście.
Jasne, dobra.
No to się odkręci. Zgarnie, bo mi przydusisz za chwilę ten... Nie stawaj tyłem.
Tylko przodem do jazdy.
Tak. No, a teraz póki stoimy, to tak, tylko to jest głupie, bo...
Dobra, ja tam. To biletomat.
Ale miły ten pan kierowca, ale ja go kiedyś jeszcze nie widziałam.
Prowadził Solarisa Urbina 110 na 118.
Pamiętasz go?
Tak, chyba z rok temu prowadził.
Aha, no to wtedy chyba wiedział, że to ty i pomyślał sobie, ach.
Może, a jeszcze wtedy nie kręciłem autobusów od wewnątrz. Dopiero...
Aha.
To raczej dopiero 2 dni po tamtej przejażdżce zacząłem kręcić.
Aha.
O, ale fajnie, teraz ludzie, którzy patrzą sobie na tablicę, mają wyraźną kontrolkę, widzą przynajmniej.
Tak, jak widział.
No wiem, a ci, co mają krótkowidzenie?
112 widzę. Normalnie pan by zamknął i poszedł sobie, ale ponieważ...
Trafił na miłośnika komunikacji miejskiej, no to, który pilnuje autobusu. Jeszcze raz przejdę przez szybę. Proszę.
To nie rusza, nie?
Chociaż są zamknięte.
Już wystarczy, bo to jak byłem w szpitalu i to już chyba wystarczy. A ile, o której odjeżdża?
Według rozkładu, który się odlicza za 13 minut. Ta brygada.
Matko Boska, jeszcze 13 minut to trzeba z tobą wytrzymać.
Jasne. Przepraszam.
Ale nic się nie stało, nic się nie stało. Ja tylko na chwilę chcę wejść po papieroska. Ja sobie papieroska wezmę. Jak jesteś miłośnikiem komunikacji miejskiej, to na pewno znasz forum Wawkom.
Tak. Tak, oglądałem kiedyś.
No właśnie.
Znam również stronę Przegubowiec, stronę ze zdjęciami autobusów, tramwajów.
No właśnie, no właśnie.
Tak, na Facebooku mam konto, więc z Facebooka sobie dodaję je zdjęcia komunikacji miejskiej, więc mam bardzo fajnie. Robię całkiem dobre zdjęcia.
No.
Rocznik 2010 to jest.
10. 10. Nie, 11.
A,
Bo on już nie, to chociaż nie, szóstka jest jeszcze w 10. Druga partia, czyli od 11 w górę, to jest rocznik 11.
no tak, czyli to jeszcze, czyli ja mam rację tym razem.
Tak.
O, przyjechała już kolejna brygada.
Tak, tak jest.
No widać, że trzy brygady się zderzyły. A która to jest brygada właściwie?
To? To jest 57.
Tak, ten.
BWL-ka.
A, czyli dodatkowa to jest brygada.
Łączona z nocą rano.
A, rozumiem, już pamiętam, z N45.
Mhm.
No to dobrze, pamiętam informację z Przegubowca.
Tak jest, zgadza się.
Dobrze, ale nie męcz już pana, niech sobie spokojnie to.
Zgadza się, to jest...
O, musimy podjechać, bo autobus wcześniej... Neoplan odjeżdża już.
Zaraz podjedziemy. Ja usiądę i zaraz podjadę.
Możesz tym razem też mi zrobić zdjęcie. Niech będzie.
Zdjęcie za chwilę. Teraz filmuję.
Ale co tu jest pokazane?
Całe wnętrze.
A jaki to jest tryb klimatyzacji? Śródziemnomorski, o ile pamiętam?
Tak, to jest śródziemnomorski, to już ten lepszy taki rzekomo.
No tak, bo...
No zobaczymy, przyjdzie lato, zobaczymy, jak się będzie sprawdzać.
No tak, bo teraz to czuć zapach śródziemnomorski, bo widzę, że czuć i tak klimatyzacja jest chyba włączona.
Znaczy, to jest klimatronik, czyli komputer automatycznie mierzy temperaturę na wozie i optymalnie ją dostosowuje taką, jak ma zadane, czyli na przykład do 21 tam czy 20 stopni.
No,
Jeżeli jest zimno, czyli dogrzewa, jeżeli jest za gorąco, to chłodzi.
oczywiście, dobra, przerwa.